Witam serdecznie, z tej strony Baca. W dzisiejszym filmiku zaprezentuję Wam, gdzie możemy zebrać Amplified Microphone do misji Amplify the Catch. I ten mikrofon mamy tutaj przy Blix Ironside. Do misji zleca nam Ol Fins.
All right, let's dance!
Zbieramy ten mikrofon i odnosimy do Ol Finsa
Yep.
K U D A D Z in
I'll do it.
i dostajemy nową misję od niego. To wszystko.